W roku 1893 wrocławska gmina żydowska zdecydowała o budowie nowoczesnego szpitala odpowiadającego postępowi w dziedzinie nauk medycznych. Ówcześnie drugi co do wielkości szpital żydowski w Niemczech, usytuowany na dużej działce w obrębie dzisiejszych ulic Komandorskiej, Sudeckiej, Sztabowej i Alei Wiśniowej, został zaprojektowany przez berlińskiego architekta Reinharda Herolda i zrealizowany w latach 1901-1903 przy współpracy Heino Schmiedena z Berlina oraz Richarda i Paula Erlichów z Wrocławia. Szpital składał się z sześciu obiektów: gmachu głównego przy ulicy Komandorskiej, budynku zarządu przy ulicy Sudeckiej, kotłowni, budynku gospodarczego i kostnicy przy ulicy Sztabowej oraz pawilonu dla zakaźnie chorych na terenie parku na dziedzińcu wewnętrznym. Szpital miał pierwotnie dwa oddziały, wewnętrzny i chirurgiczny, a nowoczesne sale operacyjne wyposażono według zaleceń światowej sławy wrocławskiego chirurga Jana Mikulicza Radeckiego. W 1912 roku do budynku zarządu dobudowano tzw. nowy szpital na 46 łóżek z oddziałem ginekologicznym i okulistycznym. Z oddziałami szpitala powiązane były cztery funkcjonujące przychodnie, a po I wojnie światowej uruchomiono piątą dla dzieci. Ostatnią większą inwestycją szpitalną była dobudowa w roku 1927 oddziału radiologicznego. W 1933 roku szpital liczył łącznie 350 łóżek i był trzecią co do wielkości placówką szpitalną Wrocławia. Przy zespole szpitala funkcjonowały także dom opieki dla przewlekle chorych imieniem Arnolda i Hermana Schottlanderów przy obecnej Sztabowej 93 i dom dla samotnych kobiet imieniem Beate Gutmann przy dzisiejszej Alei Wiśniowej 36. Czas świetności szpitala zakończył się wraz z rokiem 1939, kiedy to władze hitlerowskie zarekwirowały budynki szpitala. Działania wojenne, a szczególnie oblężenie Festung Breslau, spowodowały niemal całkowite zniszczenie placówki. Po II wojnie światowej przez wiele lat w miejscu dawnego obiektu szpitalnego stały ruiny, a niewielką część ocalałych budynków wykorzystywały różne firmy. W piwnicy jednego ze zrujnowanych budynków szpitalnych próbowano nawet hodować pieczarki. Ostatecznie teren byłego szpitala żydowskiego przekazany został dekretem Polskim Kolejom Państwowym.
W latach 60. w umyśle doktora Stanisława Matysa, ówczesnego naczelnika Kolejowej Służby Zdrowia, zrodził się pomysł stworzenia w miejscu szpecących miasto ruin dawnego szpitala żydowskiego placówki leczniczej dla pracowników kolei i ich rodzin. Po pokonaniu licznych przeszkód, dzięki olbrzymiemu zaangażowaniu ówczesnych decydentów rozpoczęła się odbudowa, w którą zaangażowali się czynnie także pracownicy kolei. Ostatecznie w sobotę 24 października 1970 roku przez szlaban przejechała czarna rządowa czajka, a dyrektor wrocławskiego przedsiębiorstwa budownictwa Franciszek Zazula, jak donosiła ówczesna prasa, zameldował o ukończeniu szpitala dyrektorowi okręgu kolei Konstantemu Pietkiewiczowi, a ten przekazał meldunek wicepremierowi Jaroszewiczowi, który w asyście ówczesnych władz lokalnych dokonał uroczystego otwarcia nowego szpitala kolejowego. Zwiedzaniom, uściskom dłoni i toastom nie było końca. Pierwszym dyrektorem szpitala kolejowego został dr Józef Andrzej Ochlewski, a naczelną pielęgniarką magister Teresa Fichtner. Po skompletowaniu załogi przyjęto pierwszych pacjentów.
Pod koniec, że tak powiem, swojej dziesięcioletniej pracy w Wydziale Zdrowia zaproponowano mi objęcie szpitala kolejowego w budowie. Kolej to była państwo w państwie. Moim ministrem nie był minister zdrowia. Mnie nie obowiązywały zarządzenia Ministerstwa Zdrowia w jakimś pośrednim czasie, ale moim ministrem był minister komunikacji. Rozmawiając z nim o rozmaitym formie wyposażenia szpitala, on mnie się pytał, co pan potrzebuje, żeby pacjenci byli zadowoleni, kolejarze. Ja mówię, to i to i to i to. No i w rezultacie szpital kolejowy w tamtym czasie był najlepiej wyposażonym szpitalem w Polsce. Bo wszystko, cośmy chcieli, tośmy kupowali w Austrii, a jeszcze mój naczelnik służby zdrowia kolejowej we Wrocławiu, doktor Matys, trochę darli koty, ale w sumie pracowaliśmy bardzo ściśle razem, miał chody za granicą i sprowadzał mnóstwo rozmaitego ciekawego sprzętu z Austrii i z Wiednia. I rzeczywiście ten szpital puchł. Już byli chorzy, jak dokonaliśmy otwarcia tego szpitala. Cały czas organizując ten szpital, budując mury, malując ściany, sprowadzając sprzęt, cały czas żeśmy siedzieli na zapleczu i gadaliśmy. Rozmawialiśmy o tym, jak wyobrażamy sobie ten szpital. Wychodząc z założenia, o którym znowu wspomniałem na początku, że człowiek decyduje o tym, jaki ma być ten szpital. Zaczęliśmy się zastanawiać, jak ten szpital powinien wyglądać w oczach chorego.
Początkowo w szpitalu kolejowym działały oddział chorób wewnętrznych kierowany przez doktora Józefa Michowicza, chirurgii ogólnej pod kierownictwem docenta Tomasza Ciska, ortopedii z ordynatorem Tadeuszem Sidorskim, urologii doktora Władysława Dobrzęckiego, chirurgii plastycznej doktora Zygmunta Kratochwila oraz intensywnej terapii anestezjologii z doktorem Jerzym Szkarłatem. Wraz z potrzebami rynku medycznego zmieniała się struktura szpitala. W latach 80. połączono dwa budynki, tworząc jeden duży kompleks szpitalny. Wyremontowano budynek przy ulicy Sztabowej. Wielokrotnie zmieniano profile oddziałów i ich nazwy. Oddziały wewnętrzne rozrosły się do czterech. Na potrzeby kolei utworzono oddział medycyny pracy. Przy oddziale wewnętrznym C otwarto pododdział intensywnego nadzoru kardiologicznego. Detaszowany z Wrocławskiej Akademii Medycznej docent Jacek Szechiński pokierował oddziałem i zakładem reumatologii, rozszerzając diagnostykę i wdrażając nowe metody leczenia. Utworzono również oddział wewnętrzny i pulmonologii z zakładem chemioterapii nowotworów. Przez kilka lat działał w szpitalu oddział neurologiczny. Szpital kolejowy był pionierem w dziedzinie technik laparoskopowych, staplerowych, w badaniach i zabiegach endoskopowych i w diagnostyce doplerowskiej. Oddział chirurgii pierwszej zajmował się chirurgią naczyniową. Wprowadzona w 1989 roku reforma ochrony zdrowia zachwiała finansami szpitala i wymusiła szereg zmian organizacyjnych. Zlikwidowano kuchnię szpitalną, przekazując wykonywanie usług żywieniowych firmie zewnętrznej, a usługi świadczone przez pogotowie kolejowe przejęło pogotowie miejskie. Dziś nadal wrotami do szpitala jest izba przyjęć, w strukturach której funkcjonuje punkt przyjęć planowych, gdzie przyjmowani są pacjenci do leczenia z wcześniej ustalonymi terminami hospitalizacji. Ambulatorium chirurgiczne, przystosowane do przyjęć ostrodyżurowych, wyposażone w salę obserwacji, niewielką salkę operacyjną i gipsiarkę oraz ambulatorium internistyczne i laryngologiczne. Oto kierownik Izby Przyjęć dr Czesław Muczyński przy pracy. Obecnie w szpitalu istnieją trzy oddziały niezabiegowe. Oddział reumatologii prowadzony przez doktora Janusza Piotrowskiego, kontynuujący wcześniejsze tradycje biologicznej terapii reumatologicznej. Oddział endokrynologii kierowany przez doktora Jerzego Pacholskiego, prowadzący szeroką diagnostykę i leczenie chorób gruczołów wewnętrznego wydzielania, nowoczesne leczenie cukrzycy oraz przy współpracy Zakładu Medycyny Nuklearnej leczenie jodem promieniotwórczym łagodnych chorób tarczycy.
Trzecim, najbardziej obciążonym jest oddział wewnętrzny dr Marzanny Bernat-Josypenko, przyjmujący pacjentów ze schorzeniami narządów wewnętrznych do pełnej diagnostyki i wieloprofilowego leczenia. Tutaj trafiają pacjenci w najcięższym stanie zdrowia. Od roku 2006 szpital zyskał kolejny oddział specjalistyczny, przeniesiony ze zlikwidowanego szpitala imieniem Babińskiego, oddział laryngologiczny, kierowany przez dr Ewę Gul. W ramach działań restrukturyzacyjnych personel oddziału trafił